To było coś niesamowitego, kiedy szóstego stycznia akcja wyborcza Solidarność decyduje o tym, że będzie dwanaście województw. Niezwłocznie po dwóch dniach w Opolu organizuje się OKOOP. Już w lutym pięćdziesiąt tysięcy podpisów zawiezione. Później do marszałka Płażyńskiego kolejne dwieście tysięcy podpisów założone. Także w czasach, kiedy nie mamy mediów społecznościowych, kiedy nie mamy Facebooka, to wyobraźmy sobie skrzyknąć kilkadziesiąt tysięcy ludzi później w czerwcu na, na tym marszu, na tym łańcuchu wzdłuż, wzdłuż autostrady. To jest, nie wiem jak, jak, jak to nawet nazwać, ale tak naprawdę to było chyba mocne wkurzenie, zdenerwowanie, a jednocześnie to wszystko wpływało na takie pobudzenie aktywności, że musimy z siebie coś dać, bo ten proces, on się w lipcu ma zakończyć albo na pozytywny, albo na negatywny wynik dla województwa opolskiego, jego mieszkańców. Więc to, jeżeli mam powiedzieć, to było, to było świetne przedsięwzięcie, dobrze zorganizowane i mega zdeterminowane.
Z perspektywy nas, mieszkańców województwa opolskiego, bardzo, bym powiedział, ważna rezolucja, dlatego że przypominająca wydarzenia sprzed dwudziestu pięciu lat, które dzisiaj szczególnie, myślę, młodej generacji zupełnie umykają. Coś, co dla nas jest taką oczywistą oczywistością, czyli to, że jesteśmy samodzielnym województwem, że mamy swoją tożsamość, że mamy swoje doświadczenia, że mamy swoje fundusze, dzięki którym się rozwijamy. Te dwadzieścia pięć lat temu wcale oczywistością nie było i gdyby nie to, że mieszkańcy, niezależnie od poglądów politycznych, czy z lewicy, czy z prawicy, czy z środowiska mniejszości niemieckiej, wspólnie wtedy zawalczyli o to, aby ten region trwał jako osobny podmiot, to dzisiaj byśmy go nie mieli. Bylibyśmy częścią prawdopodobnie dwóch województw ościennych, ale tej naszej własnej odrębności byśmy już wtedy nie mieli.
To było takie bardzo spontaniczne. Na Wydziale Administracji, na którym studiowaliśmy, no, podjęliśmy taką decyzję, że musimy coś w tej kwestii zrobić. Zaczęliśmy zbierać petycje, do tego dołączyła się także Wydział Politologii. I okazało się, że w tak zwanym międzyczasie pan Janusz Wójcik także bardzo aktywnie działa i połączyliśmy siły.
Byliśmy zaskoczeni, że, że jest plan likwidacji województwa. Zaczęliśmy zastanawiać się, co możemy zrobić, co możemy zorganizować w, z naszej strony w tym okresie. Ojciec no, pracował wtedy w Trybunie. Ja studiowałem, więc zacząłem organizować kolegów ze studiów. No i tak się zebrała spora grupa ludzi. No i zaczęliśmy się przygotowania do, do jakiejś akcji protestacyjnej, zbierania podpisów. Wszystko się działo w biurze poselskim pani Wedler. I no, tak się zaczęło, tak. Później wyszliśmy po raz pierwszy na, na ulicę Krakowską, gdzie wszyscy tak trochę patrzyli na nas z zaskoczeniem, ale już, już Trybuna też nagłośniła sprawę, więc trochę się ludzi orientowało i, i odzew tej, tej, tej pierwszej, pierwszego zbierania podpisów był bardzo, bardzo pozytywny, więc zaczęliśmy wierzyć, że to ma sens. To było najważniejsze dla nas.
Ja w, wtedy, kiedy W wspaniały sposób społeczność województwa opolskiego oczekiwała ustanowienia województwa jako odrębnej jednostki administracyjnej. Wdrażałem się w struktury samorządowe. Przygotowywałem się do startu w zbliżających się wyborach, gdzie ubiegałem się o stanowisko radnego w powiecie. Był to mój początek kariery samorządowej i z wielką nadzieją patrzyłem na to, jak ten ruch bardzo aktywny, który zmobilizował wszystkie strony polityczne, niezależnie od poglądów, których celem było zachowanie odrębności naszego województwa. Dzisiaj muszę przyznać, że moje zaangażowanie w pracę samorządu na tyle procentuje wiedzą, świadomością, że nie wyobrażam sobie, aby mogło być inaczej. Bardzo dobrze, że społeczność regionu opolskiego podjęła tę decyzję, podjęła ten zryw i doprowadziła do odrębności naszego regionu. Jesteśmy w stanie samodzielnie, współdziałając oczywiście z administracją rządową, realizować cele, które słyszymy na samych dołach drabinki samorządowej.